Cześć, tu Kuba. Witam Cię w kolejnej lekcji. W tej lekcji dowiesz się wielu rzeczy na temat tego, jak my zarządzamy finansami w naszej agencji. Będziemy omawiać, jakie najczęściej błędy finansowe przez, mm, następują bądź ludzie podejmują, przez które nie możesz się wzbogacić, jak zadbać o płynność finansową swojej agencji, jak efektywnie zarządzać swoimi pieniędzmi oraz otrzymasz ode mnie arkusz zarządzania finansami, który również stosuję u siebie. Więc gdy już nauczysz się, jak zarabiać pieniądze, wiesz już, na czym to polega, to zdajesz sobie sprawę z tego, że jest to dosyć proste. Dostarczasz wartość dla rynku, więc zarabiasz pieniądze. Problem pojawia się w momencie, gdy zarabiasz coraz więcej pieniędzy, ale nadal masz puste konto bądź ilość pieniędzy, które zostaje u Ciebie w kieszeni, nieznacznie się zwiększa. To normalne, ponieważ nie uczyli nas w szkole, jak powinniśmy postępować z pieniędzmi, a jest to najistotniejsza, najistotniejsza rzecz w Twoim biznesie, ponieważ gdy zabraknie w nim płynności finansowej, Twój biznes pada. Przez to padł mój pierwszy biznes. Nie umiałem kompletnie zarządzać pieniędzmi i dużo zarabiałem, <laughs> ale dużo też wydawałem. I ja na przykład spotkałem się z tym, mieszkając w Warszawie, i bardzo wiele osób tam żyje ponad stan. Zwłaszcza dotyczy to ludzi e, sprzedających bądź zarządzających nieruchomościami. Mówię tutaj o agentach. Znałem ludzi, którzy zarabiali dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy miesięcznie, a potrafili mieć jeszcze więcej kosztów, z czego finalnie wychodzili na zero albo na minus, a często kiedy tracili płynność finansową, stres spowodowywał, powodował to, że ci ludzie stali się mniej skuteczni czy efektywni w swojej pracy, a kredyty zaciągnięte wcześniej dojadały ich i tacy ludzie wpadali w taką spiralę finansową. Na koniec miesiąca okazywało się, że nie mam za co opłacić swoich rachunków, czynszu, nie mam pieniędzy, aby kupić nowy towar, aby móc nim handlować w kolejnym miesiącu. I większość ludzi właśnie przechodziła lub nadal przechodzi przez podobne historie. Gdy rozmawiam z innymi przedsiębiorcami, okazywało się, że nie tylko ja, nie, ja mam problemy z zarządzaniem finansami. Marketing i sprzedaż w naszej firmie są bardzo ważne, ale musimy również nauczyć się zarządzać finansami. I teraz takie błędy związane z finansami. Ludzie po prostu wydają więcej niż zarabiają. Kropka. Bardzo często ludzie biorą rzeczy na raty, na raty, myśląc, że okej, mam powiedzmy trzy tysiące wpływów miesięcznie, no kupię coś za trzysta złotych miesięcznie na raty, no to super, to stać mnie. Nie. Ludzie korzystają z rat, jakby to były darmowe pieniądze, a jakby wypada z ich głowy to, że ludzie i tak będą musieli zapłacić za to. Osobiście stosuję taką zasadę, dziesięć bądź dwadzieścia procent, czyli nie kupuję rzeczy nawet na raty, jeżeli nie mam, jeżeli wartość tych produktów przekracza dziesięć procent mojego kapitału. Co prawda na początku nie stosowałem się do tej zasady pod względem tylko i wyłącznie jednych rzeczy, czyli inwestowania w rozwój biznesu bądź w narzędzia, które będą mi niezbędne do mojej pracy. Takim przykładem było kupienie, e, MacBooka. Na początku, kiedy upo-, uzyskałem pierwszego klienta na kwotę tysiąca złotych miesięcznie, kupiłem sobie na raty MacBooka za pięć tysięcy złotych i z perspektywy czasu osobiście uważam, że to nie był błąd, bo to jest podstawowe narzędzie mojej pracy. Dzięki temu pracuje mi się komfortowo, błyskawicznie, szybciej, mogę po prostu więcej zrobić w szybszym czasie. Jest to narzędzie i to jest jeden, jedyny wyjątek w tej całej zasadzie. Okej, wracamy do błędów. Jak tylko zarobią pieniądze, od razu myślą, na co je wydać. E, to jest taki syndrom, że pieniądze parzą. Tak jak mówię, ludzie biedni, jak dostają pieniądze, od razu wydają je, myślą, na co mogą je wydać. Ludzie bogaci mają przyjemność z samego oszczędzania i akumulowania tego kapitału. Ludzie nie kontrolują swoich pieniędzy, a dokładnie swoich wydatków. I większość ludzi nawet nie wie, na co wydaje swoje pieniądze. Wiadomo, tu coś zjem, tam coś kupię i tak dalej. Nagle patrzą połowa miesiąca, nie mam hajsu, ponieważ oni nawet nie mają świadomości, na co wydają swoje pieniądze. Mają bałagan w dokumentach, faktury w różnych miejscach, kilka kont bankowych, do nich po dwie karty, płacą za to ciągle jakieś prowizje i znowu nie wiedzą, gdzie ich pieniądze uciekają. Oraz ostatnia rzecz, która dla mnie była takim sporym przełomem, nie oddzielają pieniędzy osobistych od pieniędzy firmowych. <laughs> Mamy infografikę, e, biedna osoba, tak, czapka za dwieście dolców, okulary za tysiąc, Ray-Bany, jakieś Jordany za ileś tysięcy i tak dalej. Bogaci ludzie bardzo często noszą się skromnie, ponieważ to biedni ludzie kupują drogie rzeczy, żeby wyglądać na bogatych. Bogaci ludzie nie potrzebują wyglądać na bogatych i nie wydają pieniędzy na bzdury, tak jak ubrania. Okej, każdy lubi sobie kupić dobry ciuch, natomiast chodzi bardziej o mindset. Pamiętasz mm, słynny przykład, e, jak on miał, Steve Jobs, ubrany cały na czarno, zwykłe koszulki. E, Tutaj jeszcze jest była inna rzecz, dlatego że jeżeli on miał trzydzieści czarnych koszulek, on po prostu zakładał pierwszą, szedł do pracy, bo z każdym wyborem, nawet jak w-, w-, myślimy o tym, co dzisiaj ubrać, musimy na to poświęcić nasz czas, energię, uwagę i to wypala również naszą kreatywność oraz chęć do działania. Więc nie inwestujcie w ciuchy, to robią biedni ludzie. Biedni ludzie również kupują mark-, o właśnie, markowe ubrania, aby wyglądać na bogatych, a bogaci ludzie reinwestują swoje pieniądze w swój biznes, aby zarobić jeszcze więcej pieniędzy.
Oddzielaj finanse osobiste od firmowych. Mając jeden rachunek bankowy, na którym znajdują się Twoje pieniądze osobiste i firmowe, bardzo łatwo o chaos. Rekomenduję posiadać dwa oddzielne rachunki bankowe i dwie oddzielne karty. Na jednym rachunku bankowym przyjmuj wszystkie wpłaty oraz realizuj wszystkie wypłaty wyłącznie firmowe. Wszystko, co jest związane z Twoją firmą, niech będzie po prostu na osobnym koncie, a z drugiego rachunku bankowego i karty realizuj wszystkie wydatki osobiste. Możesz również ustalić konkretną kwotę wynagrodzenia, którą będziesz wypłacać każdego miesiąca z konta firmowego na osobiste. Ja tak robię, mam ilość wpływów, ale też kosztów na koncie firmowym, natomiast miesięcznie przelewam taką samą bądź zbliżoną kwotę na konto osobiste i z tych pieniędzy płacę za jedzenie, płacę za rachunki, płacę za mieszkanie i tak dalej. Nieważne ile zarabiasz, ważne ile odkładasz. Gdy zarabiamy coraz więcej pieniędzy, nasz umysł od razu myśli o tym, na co może je wydać i to często jest zgubne podejście. Wyrób sobie nawyk trzymania pieniędzy. Jeśli masz na swoim koncie trochę wolnych środków, zostaw je, nie ruszaj. Postaw sobie cel finansowy, na przykład chcę w ciągu najbliższego roku odłożyć na moim koncie sto tysięcy złotych. Na początku niech twoim celem będzie dziesięć tysięcy albo cztery tysiące. Chodzi o budowanie nawyku oszczędzania i że nie musisz wydawać wszystkich pieniędzy, które masz. Jest to jeden z najbardziej, myślę, wartościowych stricte finansowo nawyków, które możesz wyrobić. Możesz go jeszcze później powiązać z inwestowaniem, ale na razie nie mieszając, wyrób sobie taki nawyk. Przede wszystkim daje Ci to ogromny spokój i poczucie bezpieczeństwa, gdy wiesz, że masz na swoim koncie oszczędności. Kocham zasadę odłóż pieniądze na minimum trzy sześć miesięcy do przodu, bo nawet jakby byś stracił wszystko, dom, pracę, nie miał klientów i tak dalej, i tak dalej, wiesz, że przez pół roku możesz sobie leżeć do góry brzuchem przysłowiowo i będziesz mieć z czego żyć. Ogromna doza spokoju. Życie od pierwszego do pierwszego jest bardzo stresujące, podejmujesz gorsze decyzje biznesowe, próbujesz robić coś krótkoterminowo, przez co długoterminowo wychodzisz gorzej i spirala się zakręca. A więc utrzymuj porządek i minimalizm. Jeden rachunek bankowy na finanse firmowe, jeden rachunek bankowy na finanse osobiste. Jedno narzędzie do fakturowania, pokazałem Ci to w filmikach wcześniej. Jedno miejsce, w którym zbierasz swoje faktury kosztowe. Ja zbieram je po prostu na dysku Google w, e, w folderze księgowość i innym folderze w nim e, faktury. Rekomenduję również stworzyć na skrzynce Gmail etykietę faktury i tam zapisywać wszystkie faktury kosztowe, czyli wszystkie wydatki, które mamy, na które możemy wziąć fakturę, umieszczamy w osobnym folderze faktury kosztowe.
I na koniec miesiąca zbierz wszystkie faktury kosztowe i wyślij księgowości, aby obniżyć podatki. Po prostu wliczamy w koszta, e, no, w koszta prowadzenia działalności. <clears throat> Zrozum różnicę między wydatkiem a inwestycją. To była jedna z kluczowych lekcji, które odniosłem w życiu, od kiedy prowadzę swoją agencję social media. Gdy przeznaczam pieniądze na lepsze narzędzia, reklamy, sprzęt do pracy lub mój team, traktuję to jako inwestycję. Jako inwestycja traktuję również pieniądze przeznaczone na poprawę mojego zdrowia, lepszy materac do spania, fizjoterapeuta, Oura Ring czy inne rzeczy, które pozwalają mi zaoszczędzić czas. E, przykładowo, może to być catering dietetyczny. No, jestem w Tajlandii, ja tutaj jem po prostu na zewnątrz, w sensie no, w lokalach nie gotuję i dzięki temu zaoszczędzam czas. Ciężko nazwać to inwestycją, natomiast kiedy będziesz wiedzieć, ile jest warta godzina twojego czasu i że w godzinę możesz pozyskać klienta na dwa tysiące złotych, pomyślenie, że mam w ciągu tygodnia poświęcać trzy godziny na gotowanie, staje się czymś bez sensu. I pamiętajcie, mówimy tu stricte o aspekcie finansowym i zaoszczędzania twojego czasu i zdrowia. Ja często gotuję, jak jestem w Polsce, bo po prostu to lubię. Wydatki to dla mnie imprezy, alkohol, drogie ubrania, gadżety, samochody, wszystkie rzeczy, które nie potrzebuję, a kupuję, bo na przykład była promocja. Często słyszę, ktoś kupił kurs online, którego nie potrzebuje, no ale kupił, bo była promocja. To również jest wydatek. Kocham też, jak moja dziewczyna wraca. No, kupiłem dwie sukienki, ale spokojnie, były na promocji i czuję się, jakby była wygrana. Twoim zadaniem jest jak najbardziej ograniczyć pieniądze przeznaczone na rzeczy z grupy wydatki. Codziennie kontroluj swoje finanse. Każdego dnia zaglądam na swoje konto bankowe i wypisuję wszystkie wpływy i wypływy z dnia wczorajszego. To pozwala mi trzymać moje finanse pod kontrolą i wykorzystuję do tego arkusz finansów, który stworzyłem w arkuszach Google i od kiedy korzystam z tego narzędzia, po prostu mam pieniądze, wiem, gdzie one są, skąd, dokąd wypływają, na co przeznaczałem w przeszłości na głupoty i zredukowałem po prostu te wydatki. Teraz przejdźmy do arkuszu finansów. <coughs> Tak wygląda arkusz. Polecam Ci również po otwarciu go wejść sobie w plik utworzenie nowej kopii. E, mamy tu podział oczywiście na miesiące. Mamy nasz cel finansowy, który chcemy zrealizować, czyli ile pieniędzy, żeby nam zostało na koncie. Mamy również ilość wpływów. W tym momencie mamy tutaj zero, więc damy, mamy błąd parametru. Nie może wyliczyć. Ilość wydatków biznesowych, wydatków osobistych oraz zysk.
Czyli ile wyszliśmy na plus. I w każdym miesiącu jest to bardzo proste, ale pozwoli Ci nabrać kontroli nad finansami, a dzięki temu będziesz mieć po prostu więcej pieniędzy w kieszeni. Tutaj zapisuję wszystkie wpływy, które otrzymuję, yy, czyli po prostu wszystkie faktury, które opłacają moi klienci, zapisuję tutaj, nazwę oraz kwotę. Zapisuję wszystkie bi- wydatki biznesowe. E, może to być, w tym momencie będę mieć hosting, na którym będę trzymać ten kurs, więc dla mnie jest to koszt, natomiast jest to wydatek biznesowy. Opłacam codzienną, comiesięczną subskrypcję za Canvę, żeby prowadzić, żeby tworzyć zajebiste grafiki i kreacje reklamowe dla klientów. To są wszystko wydatki biznesowe, księgowość i tak dalej, ale również właśnie inwestycja w swoje zdrowie, w narzędzia monitorujące mój sen, w polepszenie mojej diety, różnego rodzaju lekarze, ale nie kiedy jestem chory, tylko żeby na przykład trener osobisty na siłowni, żeby lepiej ćwiczyć, lepiej się czuć, mieć więcej energii, być zdrowszym. Jest to dla mnie również wydatek biznesowy, bo u mnie zdrowie jest kluczowym aspektem, zwłaszcza w kontekście biznesu. Natomiast tutaj wpisujemy wszystkie wydatki osobiste, e, mówię, samochód, kupiłeś telewizor na, na raty, e, ubrania, jakiś zegarek i tak dalej, i tak dalej, imprezy, alkohol, fajki. Wszystko wpisujemy wydatki, wydatki. Na końcu mamy podsumowanie każdej z tych gałęzi i również z formuły od razu będzie nam się wyliczać, e, jaki mieliśmy ustalony cel finansowy na ten miesiąc, ilość wpływów, czy zrealizowaliśmy nasz cel, w ilu procentach, ile mieliśmy wydatków i ile finalnie nam zostało. E, wiem, że jeżeli nigdy nie kontrolowałeś swoich wydatków, może być to dla ciebie takie przede wszystkim trochę śmieszne, trochę takie niepotrzebne, że może to jest upierdliwe, codziennie mam to wpisywać. Tak, jeżeli jesteś na tym kursie, umawialiśmy się, że na początku zaufaj mi i wprowadź wszystko, o czym mówię, przez miesiąc, dwa, trzy miesiące do swojego życia i biznesu, a dopiero potem podejmij decyzję, czy nadal będziesz uważać, że jest to bez sensu. Ja od kiedy po prostu zacząłem to kontrolować, mam pieniądze. Wcześniej żyjąc od pierwszego do pierwszego. Tyle. Dzięki za twój czas. Słyszymy się w kolejnej lekcji. Cześć.